Szczecin zaprezentował się w trakcie targów turystycznych I T B w Berlinie. Miasto w tym roku zrealizowało podczas targów dwa cele. Pierwszy z nich to zainteresowanie europejskich turoperatorów finałem regat w dwa tysiące trzynastym roku.
I to jest kilkadziesiąt, sześćdziesiąt, tak? O ile tak, sześćdziesiąt spotkań z turoperatorami, które zostały ustalone. I przez te trzy dni pierwsze branżowe będziemy chcieli przede wszystkim podczas takich spotkań bezpośrednich informować o tym, że po pierwsze jest taka impreza, a po drugie prosić o to, aby turoperatorzy, czyli organizatorzy wycieczek, wyjazdów, zaplanowali to wydarzenie w swoich kalendarzach i oferowali je swoim klientom.
Podczas kolejnych dwóch dni, dostępnych dla wszystkich zwiedzających, Szczecin zachęcał turystów do odwiedzania miasta. Zgodnie z hasłem Odkryj na dobre Szczecin.
Pierwszy z nich to jest Szczecin Tajemniczy, gdzie przedstawiamy wszystkie tajemnice Szczecina, piękne miejsca, rzeczy związane z historią i miejsca, które może odwiedzić turysta. Drugi obszar to Szczecin na fali i tutaj wskazujemy na całą aktywność związaną z wodą, związaną z żeglarstwem, ale też z, z połączeniem Szczecina ze Świnoujściem wodolotem, z możliwością wynajęcia łódki, możliwością opływania portu czy opływania Szczecina i oglądania go od strony wody. I trzeci obszar to Szczecin na spacer, gdzie pokazujemy miasto od tej strony miasta, metropolii, miasta, które nie przytłacza.
Dodatkowo miasto zaprezentowało między innymi ofertę szczecińskich hoteli i restauracji czy kina Pionier. Promowany był także zachodniopomorski szlak żeglarski oraz wycieczki po Odrze. Szczecin zaprezentował się w pawilonie polskim na regionalnym stoisku przygotowanym przez Zachodniopomorską Regionalną Organizację Turystyczną.
Prezentacja województwa zachodniopomorskiego wspólnie ze Szczecinem to będzie pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni, z czego dwadzieścia metrów kwadratowych ma Szczecin.
Targi I T B rozpoczęły się siódmego marca i trwały przez pięć dni. Berlińskie targi turystyczne są największymi i najpopularniejszymi z tej branży w Europie. W dwa tysiące jedenastym roku I T B odwiedziło blisko sto siedemdziesiąt tysięcy gości.